Let's go.
Skręcajcie krówki, skręcajcie, nie tędy. Gdzie przez murki tam? Jezu, jakie głupie krowy.
Easy.
Tę stronę. O Jezu.
Come on.
Się męczymy, dobra. Tę stronę, dawać.
Keep it moving.
Stay tight.
O Boże. W prawo, w prawo, nie w kamienie. W prawo. Głupie krowy, zapierdalać.
Slow up. Move. Come on.
Nie tędy, w drugą stronę. No dobrze skręcają. Dawaj, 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 krowo, dawaj. O, jedna została.
Hey.
Nie, nie ma. Gdzie się gapisz, krowo, co?
Whoa there.
Już! Poszła mi do stada.
Come on. Let's go. Let's go.
No co, zgubiłaś się? GPS-a mam ci dać?
That's it. God damn it!
Co to było?
Slow down. Let's go.
Krowy nam uciekają.
Christ, John, they're stampede!
Nie, gdzie? Głupie krowy! Uf, uratowałem je chyba.
Whoa there.
That ain't none of your business.
Och.
Come.
Napad na pociąg był, no fajnie.
Easy.
Dobra, może zdążę obydwa zrobić nawet.
Come on.
Who do you think you are?
You want to stop doing that?
Gdzie kurwy? Nie ma napadania na pociąg przy mojej straży. Tak, ty w głowę. I ty.
Let's go.
Please, please, help!
Help me? Nie ma zmiłowania. O, jeszcze z inżynierem. Napad na pociąg robili. Krowy nam się wystraszyły, dlatego.
You folks okay?
I think we're safe. Thank you. I thought we were done for.
Just helping out. Now you take care.
Ciekawe, czy krowy się uratowały. Większy złapałem. Jeśli tak, to będę genialny.
Slow it up now.
Uwaga. Gdzie jest wujek?
Come on.
Wujek, gdzie ty kurde żeś zapierdzielił?
Whoa.
Old habits die hard, I see.
O! Muszę jedną tylko sprowadzić.
You'll never learn.
Chyba.
Shut it, old man.
Tam, tam, tam do stada, do stada.
Come on. Let's get this herd moving again.
Come on. Let's move 'em out.
12, 3 mi gdzieś tam zginęły.
Whoa.
13. Czyli dwie. Nie, nie jest tak źle. Pomogłem ludziom. Straciłem dwie krowy, ale to nic.
Whoa.
To tylko gra. <laughs> Jakby to było normalne życie, to ja bym w życiu nie wyruszył za bandytami.
Steady now, you dumb cow.
Krowy by były bardziej cenne. Życie też by było cenniejsze nawet. O, dobra, to już tutaj.
Keep it moving.
Teraz tylko czekam, aż puma się tutaj dobierze do tych krów.
Whoa there.
You look after the herd. I'll ride back.
No thanks. You got your pound of flesh from me today. Giddy up.
Come on.
O, bizony. Ale fajnie trafiłem.
Yeah.
Żal zabijać ich normalnie, tylko 20 zwierzaków na całą grę. Jak ktoś chce achievementa, to można to zrobić inaczej, bez zabijania ich. Znaczy, bez wybicia ich całkowicie z gry. Wystarczy po prostu mieć Deadeye'a, na przykład i Evansa i szybko ich zabić. Zdobywa się trofeum i później się wczytuje, tak żeby się gra ich zapisała.
Go.
Dzięki temu ten i będzie osiągnięcie i będzie tego. O, misja, haha. Koniki tym razem ujeżdżanie, co?
What are you looking at, old man?
There's some Mustangs and some such out there beyond that ridge. Wondering if it was worth getting you and going to round some of them up.
Fair enough. We're nearly out of money. Ranch is in turmoil. We may not make it through the winter. What could we possibly want with some good quality horses? Come on.
That tone of voice ain't so becoming on you. Makes you seem all pent up and angry like some black water would-be business tycoon with a bad case of hemorrhoids.
I'll give you a bad case if someone just shot me in the head if you don't hurry up.
My z wujkiem się po prostu kochamy.
Are you gonna mount up, kid?
Tak tylko się przekomarzamy ze sobą. Wujek, uważaj, bo cię palnę. To chyba jest moja kobyła.
Come on, follow me.
Już, będę podążał za tobą, tylko prowadź w miarę krótszą drogą.
I możesz przyspieszyć.
Why you gotta act so biggity all the damn time?
Pozwalam.
What happened to you?
What were you gonna do? Just look at them horses all day?
Well, God forbid I do anything around here without checking with His Royal Highness first.
Yeah, you're real good at watching. That's about all you're good for, apart from bending your elbow.
I can't do right for doing wrong. You're an ungrateful bastard, you know. I did my best when you was gone.
Your best is like anybody else's worst.
Come on, I'm getting old. I gotta start taking things easy.
You've been taking things easy for 40 years.
Gdzie te konie? W ogóle O, są!
Whoa!
Myślałem, że on przez tą lunetę z tego, 10 km widział.
I see 'em. Come on.
Come on.
Lasso, okej. Kurwa. Tam się jakiś oddalił, biorę tego.
There you go.
Ach!
Fill the loop there, John.
Ej, mógłbyś chociaż ich nagnać trochę.
Now, damn it.
Całe stado już ucieka.
Yeah. Let's go.
Ujeżdżanie nie jest wcale takie złe, tylko trzeba ich złapać te konie jakoś. Mój się męczy. No rzucaj tym lasem, no! O Boże.
Come on.
Teraz mam cię. Mam cię. No rzucaj! O Jezu! Zanim on je wyjmie. Pff. Śmiech na sali, dobra. Próbujemy. Teraz będę miał. Chodź tu. Teraz spróbuj mnie tylko zrzucić.
Whoa there.
Ja cię zastrzelę, jak będziesz odjeżdżał.
You got him now, John.
Głupia habeto.
Lean into it.
Wyrywa się, wyrywa, ale w końcu będzie mój.
Use your knees, you woman.
Nearly there.
Dobry konik, nie ruszaj się.
Careful, that's a feisty one.
Grzeczna kobyłka. <laughs>
Don't fall off.
Easy.
Uncork that bronc, boy.
Jest mój.
Finally. Walk her over, boy.
Stop talking, damn it.
Mount back up, you fool. Have you got one more left in you?
Let's go.
Dobrze, że te konie się nie rozbiegają, to znaczy nie rozbiegają na różne strony, tylko cały czas w stadzie są. Łatwo je znaleźć. Bliżej. Bliżej. Teraz. Chodź tu, chodź tu, nie uciekaj. Będziemy mieli dwa takie same koniki.
Come on, come on, come on.
Steady now.
Come on. Come on. Nearly got you.
There you Go. That's it.
Relax now. Almost got you.
Show it who's boss.
I'm in trouble here.
Uncork that bronc, boy.
Relax. Relax now.
No, poddaj się już.
Uncork that bronc, boy.
Dawaj, dawaj, dawaj. To już oszczędź mi tego czasu, proszę cię.
Lean into it.
There you go.
Wytrzymała habeta.
Yeah, you got it.
Wujek, chodź tu.
Whoa.
Rzucaj lasso.
You really ain't helping.
You'll never catch 'em on foot.
Dużo tych koni jeszcze?
Go on, get after another one.
Jeszcze jeden. Powoli się już robię taki zmęczony, że jej.
Throw the damn rope.
Już 3 godziny chyba nagrywania. Już prawie mój rekord.
Come on.
W ogóle prawie jest druga w nocy. <laughs> To już mogę się czuć zmęczony. Jak palnę jakąś gafę, to przepraszam.
Calm down now.
Trudno.
Come on, baby.
To nie była moja wina specjalnie, <laughs> w razie czego.
Uncork that bronc, boy.
Hold on.
Tak na przyszłość się zabezpieczam.
That's it.
It's all right. That's it.
Będę miał 3 takie same konie.
Lean into it.
Trojaczki.
Lean into it.
Takie kasztankowe konie. Taka kasztanka taka jest. W takim kolorze.
Whoa. Relax now.
You got him now, John.
God damn it. You're mine now.
Lean into it.
Calm it down.
Steady now. Use your knees, old woman.
No nie opiera się. Nie opiera się mocy Johna.
Uncork that bronc, boy.
Już?
Good.
Gdzie jest wujcio?
Hey, don't be running off.
Jedzie z tymi końmi. Wapi tego.
I think that's enough for now.
To udało się, nareszcie.
Let's get 'em back to the ranch.
That weren't half bad for a couple of old reprobates.
I learned a few things while I was away.
Anything you wanted to know, you only had to ask.
Easy.
Może wujek jest za wolny, żeby pogadać z nim. <laughs> Przepraszam, wujku, sam dojedziesz. Nie mam tyle czasu, żeby z tobą gadać.
Slow it up now. Come on.
Come on, easy up now.
Make sure there's enough fresh hay. We need to keep them strong.
All right. Damn, a little gratitude wouldn't kill you.
Not a bad day's work. How are you?
Come on.
Uff. Biuro uniform mam. Ha. No, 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 czyżby to było teraz?
Let's go.
Jedna z ostatnich misji. O, nowe przedmioty do zakupu w sklepie. Tylko pewno tutaj nie będę mógł jeszcze do misji. 5 rano, 6 po południu. A która teraz jest? 7 jest 30. No i znowu trzeba będzie się dwa razy położyć.
How do you do?
No, tutaj jest Jack. Stoi sobie przy kominku się. Kurczę, wygrzewa. A tam ktoś łaził za oknem, jakaś czupakabra. Tam się pewno wujek skradał w ten sposób. <laughs> Jakoś to całe rancho stanęło na nogi. Krowy się zdobyło, kukurydzy się obroniło, to trochę się sprzedało tamtym, czy oddało, już nie wiem. Konie się załatwiło. To tam jeszcze jaka misja była z wujkiem. Wujek konie i co jeszcze? Krowy, a na pastwisko. Dobrze, chyba już misja będzie dostępna. <clears throat> Sorry, żono. Sorry, żono, ale misje są. Jakoś tę grę trzeba skończyć, nie? Kawał dobrej gry, ale niestety każda gra ma jakiś tam swój koniec. Fabularny przynajmniej. Żeby móc let's playa ukończyć. Ostatni przeciwnik, który powinien zostać zniszczony.
Hey, Jack.
Coś takiego nazwa tej misji.
Hey, Paul.
Need a hand with that?
No, sir, I got it.
Looks like you have. You know, you're real good with them tools.
Thank you, Paul.
You'll make this land real nice one day. You and your mother do our part.
No jest normalnie urodzonym geniuszem.
By the time your turn comes, hell, this could be the nicest farm in the county.
Świetnie skuruje, świetnie strzela jak na pierwszy raz, narzędziami się świetnie posługuje.
Maybe, Pa.
Wow. Normalnie dziecko szczęścia.
Just got to learn to shoot straight or you'll get yourself eaten by some animal.
Very funny, Pa.
Thank you, son.
Soon it'll be quail season. We should have some fun then.
Is there anything you don't like shooting, Pa?
Well, I ain't met the thing yet, but as soon as I do, I'll let you know. You can even put it in one of them books you read.
<laughs> Yeah, maybe I'll do that. The day John Marston stops shooting.
Now, I ain't no literary man, but I don't think that'll sell. People like shooting in them things.
I think you may be right there, Pa.
So, you ever hear talk about them machines that can make a man fly?
Well, sure, Pa. Everybody knows about that. You know they're going to be bringing one of those machines around the country next year for a demonstration? One of them machines can turn men into angels.
One of them machines can turn men into angels.
Samoloty, no, w tamtych czasach to było coś. A wujaszek sobie za oknem coś obserwuje. O, coś zauważył.
Take a look at that.
Jack, go into the house, lock all the doors.
Coś niedobrego widać, skoro kazał się schować
Whatever happens, don't come outside. You hear me? Whatever happens.
Okay.
synkowi do chałupy.
Come here, son.
Coś bardzo niedobrego, skoro go przytula.
Whatever happens, keep the doors locked and your mother inside. Promise me, son. Promise me.
Who is it, Pa?
It's just some old friends. Me and Uncle take care of it. Now you go inside and you keep the doors and the windows locked.
I hear you.
Then run!
Yeah, run, boy.
Well, old man, looks like things is about to get settled once and for all.
So it seems.